Witam Was serdecznie. Ostatnio Wam pokazywałem kamerkę taką bezprzewodową z sterowanym zdalnie obiektywem i zasilaną panelem słonecznym. Niektóre osoby miały wątpliwości, czy taka kamera w miesiącach takich jesiennych czy zimowych, kiedy mamy mniej tego słońca, czy nadąży się ładować na tyle, żeby po prostu działała w trybie ciągłym. Ja jak dotąd nie zauważyłem jakichś spadków możliwości tej kamery. Ona kilkanaście razy dziennie co najmniej jakieś tam sekwencje rejestruje i cały czas ten poziom zasilania jest praktycznie na maksa i nie używam takiego zewnętrznego zasilania, mimo że możliwe jest jego podłączenie. Natomiast tak się złożyło, że dzięki dystrybutorowi tej marki Reolink mam możliwość przetestowania kolejnej kamery, którą chciałem sobie uzupełnić system monitoringu. Jest to kamera, którą za chwilę Wam pokażę. Kamera zasilana już tym razem z sieci i w dodatku fajny taki patent, ponieważ ona nie dość, że ma doświetlenie takie, które w zupełności moim zdaniem może nam zastąpić takie halogeny, jak są z fotokomórką, które nam na przykład doświetlają drogę do domu. Tutaj takie dwa reflektory są wbudowane w tą kamerę, a w dodatku charakteryzuje się ona bardzo szerokokątnym o 180 stopniach pola widzenia obiektywem, a nawet nie jednym, tylko w sumie obiektywami dwoma, które dzięki specjalnemu tutaj, można powiedzieć, ustawieniu, tak naprawdę obraz mamy tak scalony, że jedynie w jednym punkcie, powiedzmy na środku, w niektórych sytuacjach możemy zauważyć, że to są dwa obiektywy, które, że tak powiem, nagrywają ciągły obraz. Natomiast na pierwszy rzut oka wygląda to tak, jakby to był po prostu jeden szerokokątny obiektyw. Ale to za chwilę Wam wszystko pokażę, łącznie z montażem. Zapraszam Was na ten test. Myślę, że to będzie takie uzupełnienie tego poprzedniego filmu. Taka alternatywa dla tych, którzy nie bardzo byli przekonani do tej kamery, która była zasilana tym panelem solarnym. Tutaj coś bardziej rozbudowanego, a raczej bym powiedział nawet dedykowanego już typowo do takiego stacjonarnego montażu już pod sieć, nie tylko Wi-Fi, no bo ona w dalszym ciągu jest konieczna do obsługi i do kontaktu, że tak powiem, z tą kamerą, to także konieczne jest zasilanie z sieci.
Dla każdego coś innego, tym razem kamerka zasilana sieciowo. W zestawie mamy taki przewód zasilający ze standardową, taką europejską, można powiedzieć, wtyczką. Przewód jest o długości 6 metrów, tak jak tutaj instrukcja podaje. Ja już tego nie przemierzałem. No i oczywiście musimy go sobie później do tej kamery podłączyć. Tu oczywiście wcześniej miałem już rozplombowany ten karton, bo oczywiście ciekawość wzięła górę. Więc zaraz po otrzymaniu przesyłki, wiecie jak to czasami jest z przesyłkami kurierskimi, od razu to otwierałem. Tu mamy też całą instrukcję w takim pierwszym, że tak powiem, panelu. O, jest instrukcja. No są informacje tutaj o różnych rozwiązaniach Wi-Fi. Oczywiście naklejki, które możemy wykorzystać do informowania w kilku językach o tym, że obiekt jest monitorowany, warunki gwarancji, czyli jakby taki standard. No i mamy tą kamerkę. Ona tak trochę wygląda jak, <laughs> bym powiedział, jakiś żyrandol na pierwszy rzut oka. No ale właśnie ona się wyróżnia tym, że ma to doświetlenie za pomocą reflektorów. Tu już w tym kartonie nic więcej zdaje się nie ma. Teraz jeszcze dokładnie sprawdzimy. Nie, nic już nie mamy. Wytłoczką jest to fajnie zabezpieczone, żeby się nic tu nie podziało. Więc kartonik odstawiamy na bok i zobaczmy, jak się prezentuje ta kamera. Tu mamy oczywiście zabezpieczenie obiektywu, które powinniśmy zdjąć przed użyciem. Myślę, że możemy to zrobić już teraz, bo kamera będzie niebawem montowana, będzie nam się lepiej to oglądało. No i co? Kamerę montujemy tutaj gdzieś tam do naszego muru, budynku i tak dalej. Jest tutaj też taka gąbeczka na obrzeżu, która doszczelni to połączenie. Oczywiście są przewody zasilające. Przewody mają taką samą kolorystykę jak tutaj przewody z tego zasilanego przewodu zasilającego, więc bez problemu zdejmujemy sobie osłonki przy użyciu jakichś kostek czy wago. Możemy to bez problemu połączyć. Myślę, że to żadnej tutaj wiedzy tajemnej nie wymaga i nie jest jakieś bardzo trudne. Tu oczywiście taką taśmą jeszcze jest przyklejony ten kołnierz, ponieważ do montażu tutaj musimy sobie to Rozmontować. Czy rozmontować, rozkleić po prostu to. O, bo najpierw montujemy ten pierścień. Tu mamy od razu, zobaczcie, fajny taki gadżet, bo od razu możemy sobie to wypoziomować ładnie za pomocą tej poziomiczki, jak montujemy. Z tym, że o, tu mamy strzałkę, że tak ma być w górę. Więc sobie ładnie to poziomujemy. Tu przechodzą przewody i po zamontowaniu tego na ścianie dopiero dokręcamy cały panel z kamerą. Czyli jeśli to ma być na górze, to kamera pracuje w ten sposób. I oczywiście tu mamy reflektory doświetlające regulowane. Tutaj w dolnej części mamy gniazdo karty pamięci. To gniazdo w tym wypadku nie jest takie po prostu odchylane. Musimy odkręcić śrubki śrubokrętem, więc za chwilę to zrobię. Zamontuję już tutaj kartę. Jak widzicie, tutaj jest na takim kulistym sworzniu zamontowana ta kamera tak dość płynnie. I mamy taki pierścień, którym dokręcamy i w zestawie również jest klucz do dokręcenia po ustawieniu już obiektywu. Po odkręceniu tych dwóch śrubeczek mamy dostęp pod tą pokrywką do gniazda karty pamięci, a także USB typu C. Warto też dodać, że w celach takich konfiguracji możemy tą kamerę zasilić również właśnie przez ten port USB typu C i dopiero później możemy użyć zasilania na ścianie, bo ja też nie ukrywam, chciałbym sprawdzić dopiero jaki kąt, jakie pole widzenia będzie miała ta kamera. Jak już wspomniałem o dodatkowych akcesoriach, to w takim kartoniku tutaj małym jest jeszcze zestaw śrub montażowych, kołków, zaślepek, czyli w zasadzie wszystko, co potrzebne nam jest do zamontowania. Taka dodatkowa listwa, która służy do montażu. To wszystko w instrukcji jest wyjaśnione, później pokażemy. Kabel zasilający, no i taki klucz do dokręcania tej śruby, tego pierścienia, który po ustaleniu położenia obiektywu. Wpinamy sobie tutaj zasilanie i za chwilę to, że kamera się uruchomi, to będziemy mieli, wiecie, podświetla nam się dioda i w aplikacji Reolink musimy zeskanować sobie kod QR i wówczas kamera będzie nam w aplikacji się pokazywała. Także za chwilę to zrobię. Kamera tutaj jeszcze zaraz głosowym komunikatem nas przywita.
Welcome to Reolink. Please install Reolink app and scan the QR code on the camera.
Wziąłem sobie tą kamerę tutaj na warsztat, bo chcę sobie sprawdzić, jak ona tutaj będzie na tym moim terenie w konkretnym przypadku, jaki będzie miała zasięg. Producent zaleca, żeby w instrukcji, żeby te przewody ze sobą skręcić po prostu i zaizolować. Ja sobie zastosuję wago, co prawda nie mam podwójnego, więc założę trzy podwójne wago. Tutaj takie dolinki. I chcę sobie to podłączyć do sieciowej, no tutaj na sieciowo normalnie, z tego względu, że jednak USB będzie niewygodne na takim długim dystansie, a chcę wejść na drabinę, przyłożyć kamerę i zobaczyć po prostu, jak ona będzie mi tutaj ogarniała teren, żeby jak najlepiej dobrać miejsce do montażu, żeby jak już przykręcać na kołki do ściany, to już na gotowo. Mam już połączone, ważne jest, żeby zachować kolejność tych kolorami tych przewodów i dla pewności sobie tak sprawdzić, żeby po lewej stronie, jak mamy gniazdko, wpinamy wtyczkę, to żebyśmy po lewej stronie mieli fazę tak zwaną. No tak jest przyjęte generalnie, głównie chodzi o to, żeby po prostu w tej wtyczce, w tym brązowym przewodzie była faza. Tutaj oczywiście jakbyśmy nie podłączali to wtyczką, tylko ktoś by podłączał to normalnie do sieci, no to zachowujemy po prostu kolejność faz. Brązowy to faza, żółto-zielony to jest ochronny i neutralny jest niebieski, jeśli to dobrze nazywam, bo nie jestem, to nie mój fach, ale tak jak w moim przypadku na razie będzie to podłączone normalnie po tym załączonym przewodzie, więc stosuję się do tego, że sprawdzę sobie kontrolką w kontakcie dla pewności w gniazdku. Jeśli chodzi o kołki montażowe, to oczywiście tutaj były dołączone kołki, natomiast no bierzcie pod uwagę, że w zależności od tego, gdzie montujecie, to oczywiście trzeba sobie zastosować takie kołki, jakie dla nas będą najpewniejsze do wybranego podłoża. No, kto inny inaczej będzie to zamontowane, nie wiem, na jakimś grubym ociepleniu ze styropianu, inaczej będzie zamontowane do belki, inaczej będzie zamontowane do jakiegoś tynku czy metalowej konstrukcji, więc to tutaj jest istotne. Co jest fajne w tym rozwiązaniu, że jak mamy tu montaż, tak oczywiście tym do góry, tą poziomiczką, jak sobie wypoziomujemy. Oczywiście to kwestia jest nie dla działania kamery, tylko bardziej wizualna, żeby po prostu te reflektory były ładnie symetrycznie. Fajne jest to, że tu mamy taki jakby alahaczyk i kamerka ma taki sznureczek, że do montażu, jak chcemy sobie to podłączać, bo na przykład przewód nam wtedy w tym momencie tutaj wystaje, już mamy przygotowany, no to w tym momencie sobie zawieszamy ją na tym sznureczku. Tutaj w dolnej części po wyjęciu takiej zaślepki mamy możliwość, że zamontujemy sobie przewód zasilający w ten sposób. Jeśli chodzi o dobór, że tak powiem, miejsca, w którym ona będzie sobie wisiała, ta kamera, no to pamiętajmy o tym, że Właśnie po to ja sobie testowałem to na przewodzie, tak, zdalnie <laughs> trochę, żeby zobaczyć, jak ona patrzy, bo oczywiście później już konkretnie można wyregulować sobie tutaj tym ruchomą kamerą, natomiast chciałem zobaczyć, jaki to ma zasięg, żeby dobrać miejsce, ale pamiętajmy, żeby ta kamerka nie wisiała za nisko, żeby ktoś na przykład nie mógł, wiecie, doskoczyć do niej i uszkodzić. No bo generalnie kiedyś gdzieś tam jak oglądałem trochę różnych rzeczy o monitoringu, no bo też po jakimś tam incydencie stąd się w ogóle zacząłem interesować takimi rzeczami, to po prostu wiele, wiele porad było takich, żeby ta kamerka, szczególnie taka, która zapisuje gdzieś tam, no oczywiście tutaj mamy też możliwość chmury, także to, że ktoś sobie kamerkę by nawet ukradł po jakiejś kradzieży, to nie jest żadnym problemem w tym momencie, jak mamy w chmurze wykupione powierzchnie i mamy to przechowywane, bo wtedy to, że zabierze kartę SIM, która jest w karcie, przepraszam, nie SIM, tylko kartę pamięci, microSD, no to jakby nie będzie problemem, ale jeśli ktoś nie miałby tej chmury i kamerę umieścił za nisko, no to może ktoś po prostu ją zerwać, uszkodzić, zabrać kartę. No i nawet jeśli od razu go nie przyłapiemy za pośrednictwem tego alarmu, tylko po prostu po fakcie już nie będzie możliwości odtworzenia historii tego zdarzenia, czy kradzieży, czy jakiejś innej, dlatego to jest dość istotne. No i jeszcze w przypadku, wiecie, zasilanej sieciowo kamery, no to też musimy mieć na względzie to, że ktoś po prostu, żeby nie miał dostępu do tego przewodu w łatwy sposób, no bo jeśli by mógł uszkodzić ten przewód w jakiś taki, no prosty sposób po prostu, no to też byłoby cała ta, że tak powiem, historia z kamerą byłaby bez sensu, no bo ta kamera nie ma zasilania bateryjnego takiego z solaru jak tamta, którą pokazywałem Wam na poprzednim filmie, więc no ona niestety w przypadku braku zasilania nie będzie funkcjonować, no chyba że sobie ją wepniemy w system zasilany na przykład jakimś UPS-em. Wówczas to zasilanie, w zależności od tego, jaki ten system będzie, o jakich parametrach, to tą kamerę nam może podtrzymywać jej działanie do czasu powrotu zasilania. To się nakręca, można w ten sposób skręcać te przewody. No ja użyłem wago, ale można też to. Tu są jeszcze dodatkowe śruby, które mi pozostawały, kołki, bo ich nie wykorzystałem, z tego względu, że w zależności od montażu. To też nie wykorzystałem z tego względu, że tu można zastosować, szczególnie jak ktoś ma może ocieplenie i tak dalej, można zastosować takie specjalne puszki przyłączeniowe. Wówczas jakby przejściówką między puszką a tą podstawą kamery jest ta blaszka. Także ja tak naprawdę po ustawieniu teraz sobie tylko dokręcam tym kluczem i temat mam montażu załatwiony i przechodzimy do testów. Teraz tak, wchodzimy na górę tym kluczem, tutaj sobie przekładamy, dociskamy go do końca i oczywiście zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara dokręcamy.
Dlaczego ja zamontowałem to tak, a nie inaczej? Dlaczego nie pod tynkiem? Dlaczego nie w ogóle? Skąd taki pomysł? Z tego względu, że tu jak wiecie i widzicie na pewno u nas nieraz na filmach, to wszystko jest niewykończone jeszcze, nieotynkowane, jeszcze tutaj będzie dużo zmian nas czeka i dużo, że tak powiem, pracy, żeby to wszystko ładnie uporządkować sobie tu na podwórku. Stąd też nie jest to tak zamontowane na gotowo. Jak już będzie na gotowo, to wtedy będziemy to montować tak już jak to, że tak powiem, jak przykazane jest zamontować. Sam montaż tej kamery to tak naprawdę nie jest w ogóle trudny. Chyba najtrudniejszym elementem, szczególnie dla osób, które mają jakiś tam lęk wysokości, to jest wejście na drabinę i po prostu ustawienie tej, zamontowanie i ustawienie tej kamery. Tutaj widać, że ten podwójny obiektyw ma mniej więcej po środku taki punkt, taką pionową linię, gdzie widać, że te obrazy są ze sobą scalone. To można też jeszcze regulować w ustawieniach, aby ten efekt był jak najmniej widoczny. Szczegółowość, jeśli chodzi o nagrania w ciągu dnia, moim zdaniem jest na wysokim poziomie. Jakość tego nagrania również, szerokość tych nagrań to jest ponad 5000 pikseli, więc naprawdę są to szczegółowe nagrania. Wiadomo, na zbliżeniach widać lekką pikselozę, no ale bez problemu i tak da się rozpoznać osoby i sylwetki. Obraz jest płynny i nawet szybciej poruszające się obiekty, tak jak wjeżdżający samochód, czy ktoś biegnący przed obiektywem tych kamer, również nie jest problemem. Obraz jest płynny, nie ma zacięć, nie ma przerw takiego skokowego nagrywania, także myślę, że bez problemu, czy też do obserwacji, czy do jakichś takich nawet szykowania sobie materiałów pod jakieś nagrania pod YouTube, bez problemu można dzięki tej kamerze wykorzystywać. Teraz zobaczcie, kamera widzi w podczerwieni póki co. Ja co prawda mam tutaj w tej chwili jeszcze włączony halogen, więc on się pewnie też włączy zaraz. W nocy kamera widzi, korzystając z podczerwieni. Oczywiście to również można włączać i wyłączać za pośrednictwem aplikacji, czy też na smartfonie, jak również aplikacji, którą możemy zainstalować na komputerze. Ja mam tutaj ustawione w ten sposób, że po wykryciu ruchu uruchamiane są te reflektory doświetlające, których moc oświetleniową również możemy sobie w pewnym zakresie regulować, a także wszystkie inne opcje, czy one się zapalają krócej, dłużej i w jakich sekwencjach, czy mają doświetlać ten teren przez całą noc, non-stop, czy po wykryciu ruchu.
Większość kamer, z którymi gdzieś tam wcześniej miałem do czynienia, ma duży problem w przypadku, kiedy pojawia się na obrazie pojazd, który ma włączone reflektory. Niestety ta ilość światła, które one emitują, no powoduje, że w większości przypadków jest to po prostu plama, jasna plama. Tutaj, jak widać, tego problemu nie mamy. Dla mnie dużym odkryciem tutaj, jeśli chodzi o testowanie tej drugiej kamery, była aplikacja do zainstalowania na komputerze. Wcześniej korzystałem tylko z aplikacji na telefonie. Ta komputerowa jest również bardzo wygodna w użyciu. Mamy tutaj, wiadomo, dużo opcji, które możemy ustawień, samego nagrywania, zgrywania materiału. Jest moim zdaniem nawet w niektórych przypadkach, tym bardziej jeśli chcemy wykorzystywać na przykład nagranie do jakiegoś montażu na komputerze, nawet bardziej praktyczna. Możemy sobie tutaj łatwiej przybliżać, oddalać te obiekty, prowadzić podgląd na żywo, jak też odtwarzać wcześniej zapisane sekwencje wideo. Tutaj mamy akurat podgląd na żywo. Możemy sobie ten obraz właśnie zbliżać, przesuwać. Tutaj starałem się właśnie pokazać, jak to jest, jeśli chodzi o odczyt tych tablic rejestracyjnych. I jak widać, w zależności od tego, gdzie ten pojazd się znajduje, może nie są to aż takie bardzo czytelne, ale tutaj możemy ten numer rejestracyjny odczytać. Klikając tutaj w tę ikonkę latarki, możemy sobie sami włączać lub wyłączać zdalnie te reflektory doświetlające, ale mamy tutaj również inne opcje, zresztą tak samo jak w aplikacji na telefonie. Możemy mówić do osoby, która nam się tutaj na przykład kręci gdzieś na podwórku, możemy sobie robić sekwencję timelapse, możemy włączyć alarm, latareczkę, tak jak wspomniałem, możemy nagrywać obraz, robić screenshoty, a także wybierać, czy będzie to obraz płynny, tak zwany, jeśli mamy na przykład gorszy przesył danych, tutaj nie mam z tym problemu, lub pełny, w pełnej jakości, gdzie jest większa szczegółowość, ale oczywiście przy słabszym pewnie internecie byłoby troszkę to trudniejsze do obsługi. Mamy tutaj możliwość też korzystania z pozostałych kamer, które mamy zainstalowane w tej aplikacji, tak więc ja tutaj w tej chwili mam podłączone dopiero dwie, ale będą kolejne. Także możemy sobie tutaj przełączać widok na pozostałe kamery.
Zarówno aplikacja na smartfonie, jak i tutaj ta zainstalowana na komputerze umożliwia nam oczywiście także odtwarzanie tego materiału, który mamy zarejestrowany. Wybierając sobie datę, poszczególny dzień i tutaj na osi czasu mamy wszystkie sekwencje, które gdzieś tam nam się nagrały po wykryciu ruchu, czy też w taki sposób, w jaki wcześniej sobie to skonfigurowaliśmy, bo możemy nagrywać w trybie ciągłym, możemy po wykryciu ruchu i tam też wybieramy odpowiednie opcje tego ruchu, wykrycie zwykłego ruchu, wykrycie ruchu osób, ruchu samochodów, pojazdów, a także ruchu zwierząt. Mamy takie opcje. I w zależności od tego sobie możemy tutaj różne rzeczy przeglądać. Tutaj widzicie, w ciągu dnia ta szczegółowość jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Możemy nawet bieżnik pojazdu sobie odtworzyć. Tablice rejestracyjne już nie są żadnym problemem. Także bez żadnego problemu sobie tutaj możemy wszystkie szczegóły obserwować, rozpoznawać. Oczywiście być może gdzieś tam w określonych porach dnia, jeśli to słońce jest jakoś mocno tutaj gdzieś w obiektyw nam się świeciło, to mogą być jakieś tam drobne problemy, ale to też o to chodzi właśnie, żeby przy montażu sobie tak dobrać miejsce montażu tej kamery, żeby wszystkie takie niedogodności wynikające tak naprawdę z błędnego montażu lub nieprzemyślanego wyeliminować. Tutaj ja nie zaobserwowałem takich sytuacji, żebym właśnie miał problem. Mamy tutaj kalendarz, wybieramy sobie inną datę, inny dzień. Po chwili nam się pojawiają punkciki, możemy sobie łatwo tą oś czasu przesunąć i widzicie tutaj też z testów jakieś różne sekwencje są, gdzie próbowałem różne sytuacje symulować ruchu, czy to pojazdu, czy to osób, żeby móc jak najlepiej tutaj tą kamerę sprawdzić, żeby być po prostu pewnym, czy ona w sytuacjach takich awaryjnych, gdzie po prostu będzie faktycznie potrzebna, czy będzie dla mnie przydatna. Tutaj mamy też możliwość takiego poklatkowego odtwarzania nagrań, wycinania, no i oczywiście pobierania tych nagrań bezpośrednio na komputer. W aplikacji na smartfona również możemy sobie to pobierać. Mamy też pełen podgląd. Jeśli mamy kilka kamer, to możemy sobie tutaj również to wszystko przełączyć. Pełen podgląd miałem na myśli, czyli tą transmisję w pełnej rozdzielczości, jaka jest tutaj dzięki tej kamerze realizowana, a także możliwość tworzenia na przykład screenów.
Zwróćcie uwagę, że jeśli działa tylko pod czerwień, to mamy, można powiedzieć, pełny odczyt tablicy. Później załącza się halogen, taki LEDowy, również jest bez problemu. Natomiast akurat w moim przypadku, zanim to wszystko skonfigurowałem poprawnie, jeśli oświetlenie świeciło bezpośrednio w tablicę rejestracyjną, wówczas po zapaleniu się reflektora doświetlającego był problem z odczytem. Także zwróćcie na to również uwagę podczas montażu kamery. Na koniec chciałbym Wam jeszcze powiedzieć, że w opisie filmu znajdziecie kod uprawniający do 5% zniżki na zakupy u dystrybutora marki Reolink. Z tym, że ważny jest on do 13 listopada, później jest kampania wyprzedażowa, podczas której ten link jest nieważny, ale za to są różne ciekawe promocje planowane, także zerknijcie, jak nie tą kamerę Elite Floodlight Wi-Fi, to być może jakąś inną, która Was zainteresuje, ponieważ no, wybór jest dość duży, a ponieważ marka Reolink jest już znanym producentem tego typu sprzętu, to mają bardzo duży wybór i mają rozbudowany system, więc jeśli ktoś nie potrzebuje takiego systemu z rejestratorem stacjonarnym i tak dalej, chociaż takowe też <laughs> ta firma oferuje, tylko takie prostsze kamerki, które możecie sobie rozbudować dowolnie tak naprawdę i korzystać z najprostszej aplikacji na smartfona, to polecam. A tak na marginesie to również przypominam, że podgląd za pomocą komputera również jest możliwy za pomocą aplikacji, do której również link Wam tutaj wkleję w opisie. Także wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych testowych i takich różnych filmach. Do zobaczenia.